Siema, dzisiaj zagram z moimi dwoma kolegami. Jeden nie ma z nich kanału, więc nie piszę w opisie, jaki ma kanał, tylko siema Kamilek, jego kanał macie. Dobra, mamy oczekiwań na graczy. I mamy odcinek dzisiaj z emotkowaniem się na Block Dashu z Kamilem, bo mój drugi kolega nie ma, ten królik na desce nie ma żadnej emotki specjalnej, tylko ja z moim kolegą, siema Kamilek. Dobra, tu sobie, kurde, nie skosowałem ich. Dobra, tu sobie nie przeniknę. No jak ja nie skosowałem ich, no. Dobra. I dobra, zrobiłem kosę. Dobra, zrobiłem kosę. Teraz tu sobie wejdę. Kurde, było blisko, żebym skosował. Tu sobie zrobię trika na kolcach. I gdyby co, ten drugi kolega, nie ten kolega, którego link do jego kanału macie w opisie, to... Dobra, muszę robić. Kurde, no skosowała mnie w takim momencie, że nie mogłem w ogóle jakoś przeżyć. Ale właśnie ten drugi kolega nie za bardzo umie grać na Block Dashu. Dobra, sobie zmienię skina na kapitana Diamond Heart. Dobra, kolega już nie powinien zaprosić coś zaraz. O, już zaprosił. Jeszcze drugi kolega musi dojść. Doszedł. No i mamy gierkę. Ja sobie kupię serce, bo w następnym tym Stumble Passie będzie serce za chyba jeden dzień. Albo 2 dni będzie serce. Albo będę miał matkę serca, bo idealnie mi starczy na 2 Stumble Passy, a nawet więcej mam gemów niż na 2 Stumble Passy, więc jest git. Zrobię jakiś opening sobie, ale jak dzisiaj wam nagrałem odcinek, w którym otwieram koło specjalne i 4000 gemów na to straciłem, to zrobimy sobie mniejszy opening taki, bo to 4000 to trochę gemów jest.
Dobra, tutaj sobie go skoszę. Nie no. Tu nie. Dobra, skosiłem go. Tutaj. No musiał mnie kosić. Dobra, teraz niech nawet nie myśli o tym, że mnie skosi. Dobra, tutaj sobie... O kurde. Nie skosiłem go. Dobra, tutaj sobie wejdę. Tutaj. Może górą się uda przejść. Udało się. Tutaj już za wielki odstęp jest. O, już mamy labirynt. Dobra. No nie! No. Co mój kolega zrobił właśnie w tym momencie? Dobra, teraz sobie zmienię skina na golasa. Sobie zmienię. Dobra, tutaj sobie na tego golasa zmienię. I kolega mnie powinien już zaprosić. Ale to taka tylko część filmiku z emotkowania się. Bo po prostu jak się emotkujemy, no to przegrywamy. Gdy będziemy mieć puncha, serce gdy będziemy mieć puncha, serce i kosę, to mam już kosę, no to już został punch i serce, to jak mój kolega też będzie miał to, to wtedy zrobimy odcinek z emotkowaniem się, a to będzie już cały odcinek. Cały będzie. Ale mamy już następnie. I mamy już mapę. Kto gra tą kapibarą? Aha, on dostał... On ma kapibarę XD. Dobra. Tutaj ledwo widzę jego buty, więc się strasznie słabo będzie robiło save'y. Bo to mi zasłania te zasłonięcie. Fiuta i dupy. Dobra. Tu nie przeniknę. Tutaj trik na wałku.
Tutaj też zrobiłem. Przeszedłem i tutaj, ale mi ten. Ale teraz mnie wybiło do góry i do przodu strasznie. Dobra. Tutaj sobie przeniknę. Przenikłem. Dobra, tu sobie wejdę. Tu sobie wejdę. I sobie górą przejdę. Dobra, tu jest wolne przejście. Tu też. Dobra, tutaj przejście jest. Aha. Kolejny raz wygrałem. Dobra, to teraz kolega już powinien przygotować grupę. Dobra, teraz jest grupa. Dobra. Mam oczekiwanie na graczy. I już będzie mi za chwilę runda. Ale kurde te skin... A nic, nieważne. Myślałam, że ten skin powinien mieć jakieś spodenki czy coś takiego i żeby było bez tego, ale nie, bo on by wtedy nie zasługiwał na skina specjalnego. Bo normalnie takie ludzie, w Stumble Guysie ludzie gowa ze spodenkami, to są, zwykle to są rzadkie, nietypowe lub epickie. Dobra. No jak ja go nie skosiłem? Dobra, tym razem dwóch naraz skosiłem. I przenikł. Dobra. No tu sobie wejdę. I sobie przeniknę. Tu. Ale mnie wybiło do góry. Ale tu to już nie przenikłem na stojący. To górą sobie przejdę. Tutaj już jest za daleko. Dobra. Tutaj sobie górą przejdę. I tutaj wybiję się do góry. Dobra. I teraz górą może się uda.
Aha, co on zrobił? On przechodzi to normalnie, a nie trikami. No dobra, to by było chyba na tyle w dzisiejszym odcinku. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Do zobaczenia. Cześć.